Hit na rynku. Cześć, ja nazywam się Tomasz Ferenc. Chciałem zaprosić Cię na darmowy webinar. Temat spotkania: nowa przeglądarka internetowa. Czy któraś z dotychczasowych przeglądarek używanych wypłacały Tobie pieniądze za przeglądanie internetu? Teraz to się zmienia. Zapisz się na webinar, gdzie omówię 3 fajne sposoby na generowanie pieniędzy w internecie. Dowiesz się, jak zarabiać tu i teraz. Omówimy strategię, kanały social media, narzędzia potrzebne do budowania biznesu online. Dołączając, otrzymujesz wiedzę wartą 30 tysięcy złotych zupełnie za darmo. Pozdrawiam, Tomasz.